Dzieje Apostolskie, rozdział 23, część pierwsza.
A Paweł, utkwiwszy wzrok w Radzie Najwyższej, rzekł: Mężowie bracia, ja aż do dnia dzisiejszego żyłem przed Bogiem z całkowicie czystym sumieniem.
Paweł więc to nie twierdził, że uczynił w życiu niczego złego. Mówił tylko, że jeśli coś robił, to dlatego, że uważał, że taka jest wola Boga. Tak robił, kiedy prześladował chrześcijan i z tego powodu stał się chrześcijanem, zaczął głosić Jezusa.
Lecz arcykapłan Ananiasz rozkazał tym, którzy przy nim stali, uderzyć go w twarz. Wtedy rzekł Paweł do niego: Uderzy cię Bóg, ściano pobielana. Zasiadłeś tu, aby mnie sądzić według zakonu, a każesz mnie bić wbrew zakonowi?
Paweł nie przyjął tego rozkazu pobicia go bez sprzeciwu. Powiedział, że Ananiasz jest ścianą pobielaną. Żydzi pobielali ściany, żeby ukryć jakieś ich wady. Tutaj też właśnie Paweł chce powiedzieć w ten sposób, że Ananiasz stara się sprawiać wrażenie świątobliwego człowieka, a w gruncie rzeczy jest zepsuty i grzeszny.
Ci zaś, którzy stali obok, rzekli: Arcykapłanowi Bożemu złorzeczysz? A Paweł rzekł: Nie wiedziałem, bracia, że to arcykapłan. Napisano bowiem: o przełożonym ludu twego źle mówić nie będziesz.
Być może Ananiasz nie miał na sobie stroju arcykapłańskiego, być może Paweł wiedział, że Rzymianie chcą usunąć go z urzędu. Nastąpiło to mniej więcej w tym czasie, kiedy działy się te wydarzenia. Być może to była taka ironiczna aluzja do jego losu przyszłego.
Paweł, świadomy, że jedna część składa się z saduceuszów, a druga z faryzeuszów, zawołał przed Radą Najwyższą: Mężowie bracia, ja jestem faryzeuszem, synem faryzeuszów, jestem sądzony z powodu nadziei i zmartwychwstania.
Paweł wiedział, że faryzeusze i saduceusze są ze sobą skłóceni na gruncie doktrynalnym, pewnie nie tylko na tym, i postarał się wykorzystać to, żeby wywołać spór między nimi.
A gdy to powiedział, powstał rozdźwięk między faryzeuszami a saduceuszami i zebranie się rozdwoiło. Saduceusze bowiem uczą, że nie ma zmartwychwstania ani anioła, ani ducha, natomiast faryzeusze uznają jedno i drugie.
Wszczął się tedy wielki krzyk, a niektórzy z uczonych w piśmie ze stronnictwa faryzeuszów zerwali się i spierali się zawzięcie, mówiąc: nic złego nie znajdujemy w tym człowieku, a może mówił w nim duch albo anioł?
Stało się tak, jak Paweł sobie życzył. Zebrani zaczęli się kłócić między sobą. Niektórzy faryzeusze do tego stopnia brali go w obronę, że twierdzili, że nic złego nie robił. Dopuszczali, że rzeczywiście miał jakieś objawienia, chociaż żaden z nich nie posunął się do tego, żeby uznać Jezusa za Mesjasza.
A gdy rozdźwięk stawał się coraz większy, dowódca, obawiając się, by Pawła między sobą nie rozszarpali, rozkazał żołnierzom zejść, wyrwać go z pomiędzy nich i zaprowadzić do twierdzy.
Doszło do tego, że zebrani tak się ze sobą pokłócili, że wyglądało to, że pobiją się między sobą. Dlatego dowódca rzymski rozkazał żołnierzom zabrać Pawła z pomiędzy Rady Najwyższej, żeby nie ucierpiał przypadkiem w ich wewnętrznych porachunkach.
Następnej nocy przystąpił do niego Pan i rzekł: bądź dobrej myśli, bo jak świadczyłeś o mnie w Jerozolimie, tak musisz świadczyć i w Rzymie.
Bóg zapewnił Pawła, że będzie wspierał jego plan i doprowadzi go do końca, tak jak poszczęścił mu w skłóceniu Rady Najwyższej, tak doprowadzi go do Rzymu.
A gdy nastał dzień, uknuli Żydzi spisek i związali się przysięgą, mówiąc, że nie będą ani jedli, ani pili, dopóki nie zabiją Pawła. A było więcej niż 40 tych, którzy do tego sprzysiężenia przystąpili. Ci przyszli do arcykapłanów i do starszych i rzekli: związaliśmy się przysięgą, że niczego do ust nie weźmiemy, dopóki nie zabijemy Pawła. Przeto wy teraz wraz z Radą Najwyższą skłońcie dowódcę, aby go przyprowadził do was niby dla dokładniejszego zbadania jego sprawy. My zaś, zanim się zbliży, gotowi jesteśmy go zabić.
Żydzi już nie starali się wykorzystać drogi prawnej, ale postanowili usunąć go poprzez zabójstwo. Jezus zapowiedział apostołom, że ci, którzy będą chcieli ich zabić, będą myśleli, że czynią wolę Bożą. Tak właśnie było w tym przypadku.
A gdy o tej zasadzce usłyszał siostrzeniec Pawła, przybył, wszedł do twierdzy i powiadomił Pawła. A Paweł, przywoławszy jednego z setników, rzekł: zaprowadź tego młodzieńca do dowódcy, bo ma go o czymś powiadomić.
Ten siostrzeniec raczej nie był chrześcijaninem, ale więzy rodzinne okazały się silniejsze niż lojalność wobec wyznawanej religii. Paweł jako rzymski obywatel traktowany był z szacunkiem, że nawet mógł wydać polecenie rzymskiemu setnikowi, czyli oficerowi, i ten go posłuchał.